Cześć, witajcie, ja jestem Siejson. Dzisiaj widzimy się po raz pierwszy w odcineczku, grając na PlayStation 5, słuchajcie. GTA Remaster, Remaster, Remaster na PlayStation 5. Oj, wyszedłem. A mam nową postać. Patrzcie, mam bardzo mało pieniążków. 6-7 level. I dla wszystkich osób, które się interesują, kiedy są znajdźki, to na 7 levelu już są znajdźki. Ja nie wiem, czy to będzie pokazane. Wordstock, Maze Bank, o proszę, na przykład jest fotografia do skarbu. Potem wiem, że też przez SMS mi, żeby znajdźki, figurki robić. Geralt, Simeon. Ale też jest taka nowość, która jest tylko dostępna na PlayStation, na Xboxach. Są to wyścigi HSW, które mnie dość zainteresowały, ponieważ no, chciałbym takie może robić, żeby je nagrywać dla was. O, no, na pewno próby czasowe będą na kanale się pojawiały teraz. A wyścigi HSW to myślę, że na live'ach sobie pogramy troszeczkę. I pewnie interesuje was, jak je odblokować. Słuchajcie, sam myślałem długo. Zauważę, że pojawia się tu taka znajdźka gdzieś na tym terenie, nie wiem, tu chyba, w tym miejscu, czy tu niżej, żeby skontaktować się z Hanem. Znaczy to musi być misja od Hana. Han, dobrze mówię, zaraz wam powiem, jak się ten chłop nazywa faktycznie. Ale też żadnego numeru za bardzo nie mam, nie? On wygląda tak jak na tej miniaturce tutaj. Kurczę, się motam, bo to inny pad. To musi być ten sam chłop, ten, o, co jest na tej miniaturce. Ja na live już byłem w Los Santos Custom, Los Santos Tuners i kupiłem tam członkostwo, żeby sobie po prostu pośmigać po torze dla testu, jak to wygląda. I nie wiem, czy ta misja była. Jak jej nie było, to musicie kupić sobie Los Santos Town Tuners na początku ten członkostwo. A jak ta misja to jest, musicie tylko taki wyścig zrobić krótki dookoła mapy tutaj tak mniej więcej. I on jest tak z zapasem czasu zrobiony, że spokojnie go zrobicie, nie ma z tym większego problemu. Ale nic, no ja bym w ogóle myślałem nad serią, żeby wznowić próby czasowe od nowa. Może kupiłem sobie jakieś Bati, co wy na to, i bym to Bati porobiliśmy. Bo też one mam 620 tysięcy, 250 tysięcy jest za ten wyścig. Ale zaraz zobaczymy sobie, jak wyglądają ceny w Sondra Super Auto. Lista filtru, motocykle to jest na samym dole. Bo w grę chodzą dwa pojazdy tak naprawdę. Nie wiem, czy jest tutaj jest Hakochu. Oczywiście Bati i Hakochu. Hakochu też jakoś super nie jest drogie. Ja nie wiem, czemu zawsze widzowie piszą, czemu nie robię prób. Słuchajcie, ja bym sobie kupił i to, i to i zobaczymy, jak mi to pójdzie. No, nie będzie czerwony. No ja mam 6. level, także raczej go nie stuninguję jakoś super. Jeden garaż. W ogóle dziwnie się gra, powiem szczerze. Dziwnie się mega gra w takie gry od początku, jak mieliście wcześniej dużo, jak mieliście wcześniej wszystko, można powiedzieć. Ale dzisiejszy taki luźniejszy odcinek z kamereczką. Rzadko się to zdarza, że są odcinki z kamerką.
Bo jeszcze jest Hakuchou Drag, ale Hakuchou Drag mnie trochę nie interesuje. Bo on ma oczywiście swoje też wady. Ma też kupę zalet, nie ma co ukrywać. A zobaczymy jeszcze ile kosztuje, bo ja sobie się nie orientuję, ile kosztują pojazdy, bo to są dość stare pojazdy w tej grze. Jaki to jest kolor z tych wszystkich, nie wiem. Weźmy sobie biały, bo to sobie jakoś ładnie stringujemy. Też moja postać jest tyle brzydka, że każdy kolor będzie ładny. Bo postać robiłem na live tak for fun z widzami, także dlatego też wygląda jak wygląda. A Legendary Motorsport będzie pewnie Hakuchou Drag, nie? No jejku, teraz go tu znaleźć, nie? Nagasaki, a w ogóle jakieś auto z darmo widzę tutaj. Co mi się bardzo podoba. Dobra, gdzie jest Hakuchou Dragon? To będzie daleko zakopany będzie, ze względu na to, że to jest pewnie... O, jest, nie, to jest linka. Jakoś dziwnie tak to się skrólnie, tak jakby to <laughs> przeskakiwało. Jest Hakuchou Drag, milion prawie. To niezła suma. Dobra, bo gdzieś tu w ogóle ukradłem pojazd z ulicy, bo wiecie, no Grand Theft Auto, nie? Początki w GTA. Zresztą była myśl, żeby robić to sobie wszystko od nowa GTA tutaj. Ale jak widziałem, co się na sesjach dzieje publicznie tutaj, to powiem szczerze, no, nie jest kolorowo, nie? To jest tak, opresory tu królują, nie? Opresory królują, są królami, o, można tak powiedzieć, królują, no. Królują, królują. No dobrze mówię chyba, nie? A muszę też moją postać ubrać, w ogóle pewnie będę zmieniał jej wygląd. A próba w ogóle jest jakaś taka ciekawa, bo ona jest od tego miejsca gdzieś tu, a myślę, że będzie odcinek na live'ie. Na live'ie, będzie odcinek na kanale. Okej, Bati mamy już, dobra, idziemy naszego. Ej, właśnie, Del Perro Hits, garażu. Aha, bo ja nie mam bliżej garażu, no tak, bo to jest... Idziemy do naszego domu. Zaraz się tutaj tepniemy, jejku. Oczywiście przejedziemy się, bo nie mam jeszcze tu takich super rzeczy. Dziwnie, dziwnie. Del Perro Hits, proszę bardzo. Idziemy do naszego garażu. Jeszcze dom był darmowy w tym pakiecie, już to nie pamiętam jak to było. Zresztą to auto to mi się zawsze mega podobało w GTA, no było tak fajne. Zresztą dajcie znać, jakim pojazdem robicie próby. Ja myślę, że trochę się pościgam przez tej w tygodniu teraz, bo to jest niedziela zapewne. Tony. Ja może nawet do garażu zapakuję ten pojazd, bo też jest w sumie nie jest najgorszy. O ile będę mógł, bo nie pamiętam, czy można było takie pojazdy. O właśnie, bo to są te pojazdy, które nie są pewnie przez internet. Szkoda. Co nie wiem, do domku teraz jest taki jakiś zakaz. Wow, jest jakiś inny pojazd. Co, bierzemy Balti na szczał. Zobaczymy, jak mogę stuningować go na szóstym levelu.
Ej, serio, nie zgubiłem policji? Myślałem, że się to gubi, jak się wejdzie do garażu. Chociaż stokowy nie jest taki zły aż, nie? Wow, skasowało mnie. Ale to jak Hakoczy jest taki, nie, to się w ogóle nie opłaca Bati robić tych prób, nie? Będziemy zobaczyć. Tam SMS-a. Że napad na sklep zrobimy. Ale teraz gapę walnąłem, bo tak jak mówię, ja już mam tyle tuningowych miejsc w swojej grze, że zamiast jechać do najkrótszą linią <laughs> do mechanika, do Los Santos Customs, no tak mi brakowało tego słowa, to naokoło, nie? No ale to też trzeba wziąć pod uwagę to, że ja no to tak jakbyście nagle byli bankrutem, no. <laughs> Tak mówię, aby to było coś niemożliwego, nie? Ale to w sumie gra jak każda inna gra, tylko od zera. Co ja tu będę mógł stuningować, aby ulepszyć sobie? Co żadnego, nic. Level 15, tak osiągnął level, myślę najlepiej 90, no i tą rangę trzeba bić, potem te próby robić tak na maksa. Słuchaj, no mogę tablicę zmienić na czarną, bo fajnie. 50 wyścigów. A, nie muszę do ekipy dołączyć jakiejś. Ale co moją oczywiście. No, krzyk metaliczny, a nie za bardzo tu jest czym wybierać. Nie jest tutaj jakiś wybór. Sprzedaj za 9000. Tak samo skrzynię biegów turbo, setna ranga. Koła. A kuloodporne opony na przykład od 20. Życzę z 20 rangi zauważyłem. Okej, no nie poszalejemy. Także jedynym zbawieniem jest teraz w momencie Hakochu drag. A nie, zwykły Hakochu, nie drag. Dobra, żeby nie jechać tam do mechanika, to ja sobie pojedziemy tylko na tą drogę. Nie wiem, czy to działa, bo wiem, że na PC to działa, na PC to działa, wiem, a tu nie wiem, czy działa. Bo ja zrobię sobie do garażu, o właśnie, teraz dzwonimy do mechanika. Gdzie jest mechanik? Ale mało tych kontaktów. Jak wiecie, no na mojej postaci głównej mam tyle kontaktów.
What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round.
A Hakochu.
I'll bring it to you.
Zresztą polecam Hakochu kupić.
Bo jest naprawdę... No ja wszystkie próby robiłem na głównym kanale. Na PC jeszcze. I zobaczymy, jak się spisze hakoczek. Ładny w ogóle taki biały. Biały z czarnymi wstawkami widzę. No nie. Ale nie wiem, czy ma sens kolor zmieniać. Może jakieś znajdźki też porobimy sobie na live'ikach.
What brings you in today?
Możemy sobie te GTA tak ograć na nowo, nie? Trochę. Tylko że postać się zmieni na jakąś ładniejszą. Też bez żadnych zeszałów. Szałów. A klaksony z DLC to zostają, tak? Też nic nie mogę. Mam sobie czarną tablicę, bo taką niebieską. Klasyczne kolory. Sprzedać za 40 tysięcy, ok. Turbo też nie mogę. Koła, brake opon. Też nie mogę, ok. No to też nie poszalejemy w sumie. To ja bym w sumie sobie pojechał zobaczyć, chociaż no ta próba jest na kanale, nie? Ta tutaj, ta najnowsza. Ta najnowsza próba, czyli ta, nie? Że to jest w ogóle próba tartak, a nie, to jest ta lepsza, bo jeszcze jest ta próba na Mochilla dzisiaj jedzie. Zresztą słuchajcie widzowie, pojedźmy, zróbmy to, czemu by nie. Zobaczymy, jak się to robi tym hakoczy standardowym bez ulepszeń. Już widzimy się na miejscu, co? Oczywiście nie odbyło się bez żadnych problemów, także <laughs> musiałem sobie wezwać motocykl jeszcze raz. Jedziemy do próby czasowej. Ogólnie jak chcecie wiedzieć, jak robić te próby czasowe najlepiej, to zachęcam do bicia naszego Discorda, link w opisie. A tam macie pełen poradnik, jak zrobić te linki, jakie czasy i tak dalej. Próba czasowa, kurczę, ciągle przypadkiem radia włączam takie tematy. <laughs> A jak pojedziemy? Bo próba się kończy tutaj w tym miejscu, z tego co się orientuję. Pojedziemy tak, że ruszymy tymi torami kolejowymi, nie? I tu zjedziemy jakoś. Nie wiem, czy mi się uda za pierwszym razem, ja też... Czekajcie, bo na tym padzie... Nie pamiętam, czy ja tu jakoś tak skakałem. Oj, chyba nie. Najgorsze jest to, że ja mam jakieś czujniki włączone w tym padzie. I jeżeli chodzi o to, to mi sam skręca w pewnych momentach. Ale ogólnie jeżeli chodzi o granie na tym padzie od PlayStation, to jest mega, nie? Nie dość, że triggery, to te wibracje są takie mega... Chciałbym teraz ruszam padem, ogólnie mi się toczy. 2 minuty 15.
A ładnie. W sensie, a jaka jest różnica największa między PC-tem a takim PlayStation? Ta płynność ciągła, że tutaj S całe 60 to widać, nie? Na komputerze czasami są jakieś dropy, jakieś takie rzeczy. Na komputerze też macie odblokowane klatki, to macie zablokowane i to też powoduje taką ciągłą płynność, nie ma tych skoków, nie? Ja wiem, że na komputerze można takie samo zrobić, tylko kosztem FPS-ów znowu, nie? Że macie max 60, nie? Wiadomo, fajnie było mieć taki komputer, który by dał radę w tym, powiedzmy, 2K, 4K, w tych 60 klatkach non stop utrzymać tę grę. Ale nie przy obecnym cenach sprzętu i dostępności tego sprzętu, mi się wydaje. Zresztą to chyba głównie chodzi o karty graficzne, nie? Teraz padem ruszyłem do góry i go dzigło, nie? Fajne, fajne. Będzie za chwilę trzeba było zjechać, teraz nie pamiętam gdzie, bo to pewnie gdzie kamień, zaraz się ten kamień nie wywalę. Albo co gorsza, będzie pociąg jechał. Są też barierki, z tego się orientuję. O, wiedziałem, wiecie. Najlepsze jest to, że w ogóle w tym momencie nie mogę resetować tego wyścigu. Bo jest zablokowane, nie? Muszę tutaj ten... Dobra, to już nawet nie będzie próbować, to daleko jeszcze jest trasa. Dobra, no raz się nie udało, słuchajcie, no. Nie za pierwszym razem Rzym zbudowano, nie? Ja tu w ogóle teraz już pokićkałem strasznie. Teraz wam pokazuję zaplecze, jak wyglądają próby czasowe. Ja też taką próbę robiłem max 3 razy, pamiętam, jak już tak byłem, jak robiłem co tydzień, nie? Tu wiadomo, tu ma wpływ wiele rzeczy, na przykład to, jak jeździcie, jaki macie motocykl. To jest w ogóle stokowy motocykl, nie? Też. Dlatego tutaj szału może nie być, jeżeli chodzi o prędkości, będzie ciężko. Dlatego ja ogólnie zachęcam, jak ktoś zaczyna GTA, to w ogóle pograć najpierw GTA i potem dopiero takie rzeczy robić. Ale denerwuje mnie trochę to ściąganie, że ja pada, jak przekręcam delikatnie, mi go znosi. Przez to z jednej strony fajne, jakbym grał może chociaż przed telewizorem, ale pod biurkiem nie mam tyle miejsca, żeby tak padem manewrować. A grafika, no, wygląda ładnie, nie? Jednak to jest takie to... Jeszcze ładnie, to z bliska wygląda ładnie, to daleko wygląda tak średnio, nie?
W ogóle czytałem dzisiaj artykuł na internecie, że są jakieś postępy w sprawie pracy nad dyskami NVMe w komputerach. Czyli jest szansa, że jakoś będą czytawały szybciej nawet niż na takim PlayStation, nie? Ale jak to się są szybciej? No wiadomo, nie każdy ma takie dyski, nie? Jakby się spieli w Rajda dwa dyski NVMe czwartej generacji, to by był demon prędkości, nie? O, to pociąg tak powoli jedzie. Dałem sobie głowę uciąć, że przed chwilą go tu wymijałem jakoś. Nie wiem, czy ja dam radę w sumie, jak teraz patrzę. Mam tu jeszcze niby 40-30 sekund, nie? Kurde, już się tutaj trochę jest... Ej, no tak mnie ściąga na boki. Dlatego pada on tak, nie? 15 sekund, nie, nie zdążę, bo ja już jak ja patrzyłem na moją próbę, to tutaj miałem już jakoś 8, to już byłem cel, dojeżdżałem. O, także widzicie, jest ciężko takim niestokowym samopojazdem. Ale wiecie, no też mam szósty level, nie? Normalnie na szóstym levelu byście nie robili takich rzeczy. Ale jak wpadło. Dobra, to nie będziemy robić tej próby, bo ja się też nie... Oj! Dobra, bo to muszę od razu wyłączyć, jak już jest taka możliwość, jak już widzę, jak to działa, nie? Pod rowery to podchodzi, bo sobie włączyłem z ciekawości. W samolocie może to byłoby fajne. Też, ja bym się zapomniał, bo teraz co? Teraz już nie reaguje ten pad, nie? Ja już teraz nie reaguję na nic. Na czerwono świeci. Widzicie jako pomarańczowy, nie? Bo jest takie światło, to jest czerwony kolor. Ale pogram teraz przez w tygodniu, że jakieś live'iki podpalam. Z GTA na PC. Może o stałej godzinie, cały tygodniowy daily. Ostatnio tak przyszło mi do głowy, żeby robić tygodniowy daily. Roczny daily z GTA na przykład, dzienny odcinek. Nie wiem, coś innego robił. Nie wiem, czy byście takie coś chcieli. Napiszcie w komentarzach, jak to. Co tym uważacie, nie? To w ogóle dobry pomysł. Aby było, nie? Dzienny odcinek Siejsona. Chociaż kto może jakieś takie czasy nastaną, że szedł jakieś, nie wiem. Ostatnio myślę, że założenie takiego kanału gamingowego. Dobra, nie przerywając, moja brzydka postać co mi żegna, nie wiem. Muszę jakoś poradzić. Ale ona gada, bo jest mówienie włączone, ogarniacie to? Teraz wyłączę i już nie gada. A teraz gada, proszę bardzo. Nie wiem, dlaczego tak to działa źle. Że ciągle jest mówienie włączone w grze domyślnie. Bo tu jest też, nie wiem, też... Obawiam do znajomych, nie? Że mówienie.
Nikt. Ja bo aż sam do siebie gadam tak jak teraz na przykład, ale potem to będzie oglądać, to dajcie. Ale stunty. Stunty. Nic no, dzięki za uwagę. Już dla was, widzimy się w kolejnym odcineczku, już jakiś live'iku. Dajcie znać, co sądzicie o tym pomyśle z tym dziennym odcinkiem. Chociaż dzienny live nie, to jest bez sensu, bo to będzie ciężko do zrobienia. Nawet dzienny odcinek będzie do zrobienia, może jakiś taki miesięczny daily, nie wiem. Także co, dzięki za uwagę. I widzimy się na jakimś najbliższym live, myślę, z GTA, bo chciałem pograć się GTA, żeby mieć coś większego niż tylko 7 level. Może w końcu kupię, bo tu jest opcja też kupienia, nie? Nie to. Też nie to. Tu GTA Online. Czekajcie, czekajcie, to musi być fabuła. To nie. Nie, widzicie, ja to widziałem. Czekajcie, muszę do gry teraz wrócić. Są multimedia, kolekcja, ale to sterowanie <laughs> czasami tak, to jest tyle zakładek. Tu to widziałem. Daję sobie stop. O, store. I ulepszenia, tu jest, proszę bardzo. Ej, patrzcie, bo to będzie kosztowało 90 zł ta gra, bo jest napisane już. Specjalna cena promocyjna jest od 15 do 16, do 14 czerwca, a standardowa to jest 90 zł. Wymaga dostępu do Grand Theft Auto Online, GTA 5 i PlayStation 5. A ciekawe, czy potem online będzie osobno, nie? Ja bym sobie kupił w ogóle GTA, żeby tak sobie pograć jakąś serię, może na YouTube'a. Jakieś karty Sharks za 300, 8 milionów. No, tą stówę jeszcze bym dał do 70 zł, ale już 300, żeby mieć tyle. No ale w Ameryce to kupują i z tego kiedyś otrzymywało GTA, teraz jakieś GTA Plus wychodzi, to też w ogóle jest coś pięknego, nie? Nic, to na poważnie, żegnam się z wami, dzięki za uwagę. Piąteczka, nara.